A teraz poczęstuj się gumą. Daj się ponieść z Airwaves.
Nowy Opel Mokka z automatyczną skrzynią od ośmiuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych netto miesięcznie bez wpłaty własnej.
W sklepach stacjonarnych Maxi Zoo znajdziesz wszystko, czego potrzebuje twój pupil. Obroża Foresto zapewnia ochronę przed pchłami i kleszczami aż do ośmiu miesięcy. Zapewnij swojemu zwierzakowi komfort i zdrowie każdego dnia. Maxi Zoo. Wszystko dla twojego pupila.
Daj nura do wodnego tajfuna. Najbardziej epickiego parku wodnego w okolicy.
Hej, Karol.
No.
Dzisiaj robimy Snickersa, park wodny był wczoraj.
Byliście wczoraj beze mnie?
Ale my nie poszliśmy do...
Fajnie było?
Nieważne.